Na powrocie udało się jeszcze zahaczyć jeden obiekt, który raczej jest mały, krótki, więc to będzie dla Was shorcik taki, taki przypadkowy urbex. Siema, witajcie na następnej wyprawie. Co, zaraz widzimy się w środku. Dobra, jeszcze walimy dogrywkę, bo po drodze znaleźliśmy mm, rzecz, która też może być ciekawa opuszczona. Jakieś wiedeło, kompakt, cafe dingo.
Tu mogła być jakaś dyskoteka albo jakaś po prostu większa restauracja taka. Jakiś większy, te, bo jest zbyt duża sala. Nie? Dyskoteka jakaś.
Tu chyba tak jak, no tak jak kolega mówi, raczej dyskoteka i ten.
Tu scena jest normalnie. Jest scena, więc jakaś taka bardziej... To trochę da się tu?
Dobra, jesteśmy w środku dyskoteki. Stary, klasyczny termosik. Kto jeździł z rodzicami na wyprawy, ten na pewno go kojarzy. Jakaś duża dyskoteka, jakiś bar dodatkowo musiał to być. Ośrodków czasowego, który najprawdopodobniej jeszcze działa, ponieważ te domki tam wyglądają na cały czas użytkowane, nawet tam światło się świeci, więc trzeba tu być po prostu bardzo ostrożnym, żeby no, uniknąć przypału. Włączymy kamerkę standardowo. Yy, belki damskie, męskie. Jak to na takich urbexach? No niestety sufit już umiera. Ale to jest na terenie ośrodku, który cały czas funkcjonuje, więc tu trzeba, wiecie, yy, cicho, dyskretnie, co nie? Szybkie, szybkie zwiedzanie, bez ujawniania się jakiegoś.
Tu widać, że takie ciut bardziej, nie?
Boisko, brameczki.
Tutaj mamy no, taką szat, szatnię. Szatnię, coś tego typu, chyba tak.
Uważaj.
Albo jakieś pomieszczenie dla pracowników. Nieraz taki ośrodek tak to było, że pracownicy takich właśnie knajp spali na tym ośrodku, na przykład w jakimś tym, nie?
No, to jakaś... Nie, to...
W takim pomieszczeniu, bo tu szafki są.
To duże jest.
Nie wiem, tu kurwa kuchnia jest.
To jest duże.
I tu widać, że kuchnia jakiś kurwa wiesz.
Tutaj widać łazienka pracownicza raczej. To typowo dyskoteka jakaś mm, parapetówka tego typu.
No ale to szafę.
Woda. Szybkie przemieszczenie się. Więc jest tutaj ciekawie jest. Ciekawie. Podłoga napuchnięta <laughs> kosmicznie. Telewizory. Telewizory są małe, duże, nawet przenośne, bo mają uchwyt. Delikatnie po podłodze. Delikatnie. Kolejny telewizor. Widać, swoje lata już ma niestety, bo takie telewizory, no nie oszukujmy się, już dobrych, ładne par, parę lat nie, nie funkcjonują. Co znalazłeś ciekawego?
Tu to jakieś notatki.
Jakaś księga gości, notatki. To jest zabarykadowane wejście ogólnie. Kolejna sala. I tutaj trzeci zjazd. Kogo? Wójcików. Pandemia COVID dziewiętnaście. Czyli to jeszcze funkcjonowało w kowidzie. To jeszcze w kowidzie w dwudziestym pierwszym funkcjonowało. Bezproblemowo. I po prostu
Bo to tak jakby nie patrząc,
w ciągu roku zostało zamknięte. Więc no ciekawie jest, ciekawie. I to chyba by było wszystko z tego budynku. Więc wychodzimy i się zaraz będziemy po prostu e, żegnać. Dobra, to był taki po prostu szybki shorcik mm, z tego, co się udało znaleźć po drodze. pięć minut materiału i tyle. Ładna scena po prostu z, z krzesełkiem. Tutaj ładne, klasyczne, pikowane siedzenia, które już wam zaraz pokażę.
I tyle, co widzimy się na następnej wyprawie. Siemano, cześć.